Dzień dobry, moi drodzy, w czwartek. Witamy się z wami z samego rana, ponieważ właśnie wracamy z badań.
Ura!
<laughs> Mój mąż jest szczęśliwy, jak widzicie, zbladł trochę, no ale wiecie, on ma prawo. Ja byłam bardziej dzielna.
Oj, przepraszam bardzo.
Nie, no ja nie powinnam się nabijać w tej sytuacji, przepraszam, ale po prostu nie mogę się <laughs> powstrzymać.
Nie ma to jak liczyć y, na wsparcie.
Ja go wspieram poza kamerami. <laughs> Chciałam wam opowiedzieć, bo zupełnie zapomniałam o tej bawialni, w której byłam z dziećmi we wtorek. Ja generalnie na temat tej bawialni w ogóle i w social mediach, no i tam na Google'u raczej były opinie dobre, żeby nie powiedzieć bardzo dobre. Natomiast ja jestem totalnie rozczarowana tym miejscem. Dla przypomnienia chodzi o Lemon w Blachowni. Pierwsza rzecz jest taka, że po prostu pani na rejestracji była tak antypatyczna, miała taki ton, że po prostu no masakra. No ale nieważne. Przeczyta...
Przeniesiono ją żywcem z komuny. Tak?
Trochę chyba tak. Przeczytałam, że jest obowiązek w skarpetkach. No, dla mnie okej, tak. Jakby chodziliśmy z naszym synem na salę w Irlandii, tam też trzeba było buty zdjąć, zresztą na tych wszystkich dmuchańcach też wiadomo. No ale okazało się, że skarpetki obowiązują dla wszystkich, również na strefie tej kawiarni. I co ciekawe, w związku z tym, że toaleta jest w strefie kawiarni, to do toalety nawet idziecie w skarpetkach, co jest no strasznie niehigieniczne i po prostu no masakra jak dla mnie. Dodatkowo ta strefa dla malucha, czyli dla dzieci od jeden do trzech, była kicha, bo zabawki wyglądały jak po prostu po przejściu jakiegoś huraganu, były wybrakowane, obdrapane. No nasza córka nie miała za bardzo się tym, tam czym bawić. Ona tak chwilę się pobawiła, trochę coś tam poprzeglądała, ale tak jak ona zawsze jest zainteresowana nowymi rzeczami, cokolwiek by to nie było, tak tutaj po prostu nie potrafiła się zainteresować niczym. No i, i ja jako dorosła, no to widziałam, że te zabawki są w fatalnym stanie po prostu. Nie, pusz-, nie poszlibyśmy tam drugi raz. No i druga sprawa jest taka, że trzeba uważać na to, ile się tam siedzi, bo jeżeli wykupicie bilet na godzinę, a potem sobie będziecie siedzieć dwie, to pomimo, że są dostępne bilety na dwie godziny, to nie zapłacicie za dwie godziny, tylko zapłacicie za godzinę, a za każdą minutę będzie wam liczyło osobno.
No ale to, to wiesz, to już jakby to...
No ale to trzeba mieć świadomość tego, tak?
Tak.
Ja wiem, że to jest jakby ich jakiś tam regulamin. To, co mi się nie podobało, to to, że na przykład y, uważam, że fajnie by było, gdyby mówili, zarejestrowali nas o tej i o tej godzinie, żebym ja dokładnie miała świadomość, o której godzinie mi tam godzina mija. A tak tutaj musicie sobie wszystko pilnować sami, no bo wiadomo, to jest w waszym interesie, a nie w ich <laughs> interesie. Tak więc no, nie podobało mi się. Nasz syn bawił się świetnie, no raz się zgubił i była aferka, ale to Nieważne. I tylko dlatego dałam im trzy gwiazdki na Google, bo napisałam swoją opinię, bo ja teraz y, jestem ten, <laughs> jak coś mi się nie podoba, to piszę opinię na Google. Jak coś mi się podoba, też będę pisała opinię na Google. Taka będzie zasada. No ale tutaj było ewidentnie po prostu źle. Więc Błażeja nie było, to on nie może się na ten temat wypowiedzieć. Musicie wierzyć mnie, ale jakbyście się spytali, czy mojej mamy, czy cioci, która z nami była, to one też były bardzo zdegustowane.
Co ja mogę poradzić? No ja jestem po prostu tylko tłem do tej całej sytuacji tutaj, tak.
Ale jakim tłem, rozumiecie?
Oh, don't you know how I adore you? You spin me around, I can't help.
No i mamy dzisiaj ostatni dzień w Polsce. Właśnie jesteśmy... O, Błażej tankuje, już mi się... Co?
Przepraszam.
Mówiłam, Błażej tankuje. I tak miał moją kartę. Więc jesteśmy ostatni dzień w Polsce, załatwiamy ostatnie rzeczy. Właśnie już tankujemy auto na podróż jutro. Będę odbierała ostatnie paczki z paczkomatu i jedziemy na zakupy. Potem mamy jeszcze kilka rzeczy do załatwienia. A wieczorem chciałabym zamówić nam sushi, bo to sushi wtedy, co zamówiłam, z Nowa Sushi bardzo mi smakowało. Znaczy wszystkim zresztą smakowało. Tak więc spróbuję dzisiaj na wieczór znowu nam takie pożegnalne sushi zamówić, więc mam nadzieję, że się dajemy i będziemy zadowoleni. Tutaj towarzystwo, no właśnie, co po niektórzy poszliby spać, a my tu mamy jeszcze sprawunki do ogarniania, no ale czasami ciężko jest się wstrzelić z ramkami dzieci, szczególnie jak tak dużo się dzieje podczas pobytu w Polsce.
We delay the inevitable, trading the remarkable for something great, something great. It's what we are, not palatable. We've got doubts, but nothing that some honesty can't change. So tell me what you found in the nebula. Floating round ungrounded here in all this space. Did you find yourself in orbit back around us? Or did the universe pull you away?
Truth is, it's out of my hands. I can't make you love me, but try to understand. I will be right here to catch you when you're ready to land. But if this is the end of us, there's nothing left to hold. If loving you is letting go. Our souls are impressionable.
Jestem już z dzieciakami na lotnisku. Błażej właśnie pojechał odwieźć samochód do wypożyczalni, bo tym razem mieliśmy z innej wypożyczalni i oni nie mają tutaj standu. Więc on pojechał odwieźć go e, i za chwilę po prostu pan go busem przyjedzie, ale mamy bardzo dobrą czasówkę do odlotu, bo do odlotu mamy w zasadzie trzy godziny, więc zdążymy jeszcze wszyscy skorzystać z toalety i pewnie jeszcze coś zjeść. Nasz syn znając życie będzie chciał frytki, tak więc wracamy do Irlandii, moi drodzy.
Next time, next time, next time, guess I love you next time. Next time, next time, next time, next time, guess I love you next time. Small town connection, but we found it in our New York living. We both felt it from the first time we met. Big city lights blur my intuition. Why is it so hard for me to find the next? Am I at the right place at the wrong time? I feel. Is it hard for love to give me a thrill? When it rains, it pours, we get wet. Rain check, I guess I love you next time. Guess I love you next time. Guess I love you next time. I get caught in the middle of my own desires and your touch, when there's only room for one. And if I walk away, well, I know you're done, I know you're done. So can you, can you tell me?
Nasz dzisiejszy widok z okna prezentuje się właśnie tak, czyli jest dramat i masakra, jednym słowem, jeśli chodzi o pogodę na zewnątrz. Witajcie w Irlandii ponownie. Więc jedyne, co mogłam zrobić, zresztą zaplanowałam to już wcześniej, to zrobiłam sobie paznokcie, bo już tamte miałam w strasznym stanie. One, nosiłam je, no miesiąc chyba tak, bo robiłam je wcześniej, a teraz no nie było kiedy, no bo byliśmy jeszcze w Polsce. Więc zrobiłam sobie właśnie takie czekoladowe z tym moim toperem. To są wszystko lakiery z Semilaca, to jest jakiś tam właśnie, on się chyba Brown Coffee nazywa, ten bazowy, który mam, ten czekoladowy, może nawet trochę wygląda jak czarny. I na to mam ten miedziany Bling Bling Top, też z Semilaca No Wipe, uwielbiam go, on na wszystkich kolorach wygląda Zacnie. Testowałam też y, tego dziada. Powiem Wam, że no jest różnica. Tutaj nie mam teraz y, tyle pyłu, ile zwykle miałam po frezowaniu paznokci, także jestem bardzo zadowolona i ja nie wiem, czy on by się w jakikolwiek sprawdził do profesjonalnego salonu. Na moje y, potrzeby, takie wiecie, domowe, jest super. Już jak byłam w Polsce, zamówiłam sobie dodatkowe filtry, y, bo on tu ma o, taki filterek, który się wyciąga, ale on nie jest jednorazowy, tylko teraz go mogłam wytrzepać i będę miała na następny raz, ale jeszcze trzy filtry sobie zamówiłam, także będę miała zapas. No i o, taka niedziela. Idę się wykąpać i będziemy jeść jakiś obiad na pewno, bo już czuję, że Błażej coś tam, e, coś tam pichci dzisiaj.